Cześć, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie i bardzo gorąco. Witam was w nowym, kolejnym odcinku serii The Forest w tym nowym dwa tysiące szesnastym roku. Moi drodzy, mm, oczywiście dom jest tak jak był, więc spokojnie, nic się nie stało. Eee, wczytałem save'a tak jak obiecałem, żebym sobie go nie rozwalił. Nie wiem dlaczego tutaj... Chyba nie zapisałem ostatnio wszystkich tych, dobrze, że zapisałem przed tym jak rozwalałem. Co my tu dzisiaj porobimy? Na pewno coś musimy zjeść. Na sam początek, bo widzę, że Marian jest, e, jest zajebiście głodny i zajebiście mu się pić chce. E, co ja takiego porobiłem e, w grze sa- w samotności, można tak powiedzieć? No to zacząłem budować ten mur, zobaczcie, już tam dość dużo go ubudowałem. Moglibyśmy troszeczkę pobudować również, w sumie możemy nawet, trochę przy-, pobudujemy. E, I dzisiaj myślę, że pójdziemy, myślę, że pójdziemy, tak jak obiecałem wam na ostatnim odcinku, właśnie tam. Tam jest mgła, nie widać teraz, ale oczywiście mówię o czym? Mówię o, mm, o tej górze. Ja jeszcze dzisiaj tak słabo trochę kontaktuję, muszę wam powiedzieć. Bo Sylwester był naprawdę u mnie udany. O, o. Idą tam sobie. Sylwester był naprawdę udany i gruby. Zakończył się dopiero e, wczoraj późnym wieczorem, <laughs> tak naprawdę. Więc e, moje dzisiaj ruchy są spowolnione zdecydowanie. E, bardzo mi się chce pić. Poza tym wszystko ok. Ło, ale wypizgało do góry. Poza tym jest wszystko ok. Nie, nie, nie będziemy dokończać całego tego muru. Ale dokończymy, chociaż zrobimy, zbudujemy tutaj kawałek, bo oni teraz niestety przez to mogą włazić mi do bazy. O, patrzcie, skrada się tam w prawym górnym rogu, widzicie? O. Już mnie zobaczyły. A, zapomniałem jedną rzecz. Muszę sobie tutaj zmienić, bo lubię ten, um, ten układ kolorystyczny. Bardzo fajny, podoba mi się. Ło, jeden się podpalił, drugi się podpalił i trzeci. No i spoko. Bawcie się tam, chłopaki. Ja się zajmę. Gdzie on jest? Gdzieś tu jest. Może na drzewie? Nie. Ej. A, tu jest. Biegasz sobie. Okej. Okay. Ty sobie biegaj. Ja sobie tutaj trochę pozbieram. Sami się czubki podpaliły. Jeden za jeden od drugiego.
Ciekawy jestem, czy ten sprzęt spinaczkowy będzie działał w ogóle. Bo wiecie, że ostatnio on był z nim dość duże problemy i się to wszystko bagowało, lagowało. I chodziłem tyłem do przodu. O, przez co zyskałem też tu dużo, dużo terenu. Rozwaliłeś, Marian, sobie ten. Dobra, zobaczymy, co ja tutaj mam, a czego nie mam. Mam to, mam to. Dobra, myślę, że jesteśmy gotowi na taką wyprawę. Tędy nie przeskoczysz. Wiem, że też właśnie w tej części mapy, gdzie jest ta, gdzie jest ta duża góra, do której teraz będziemy szli, jest też tam taka opcja, że tam znajdziemy na pewno dzika. Bo tam dziki są, to wiem o tym dokładnie. Pójdziemy sobie tą plażą tutaj, bo dawno tędy nie przychodziłem, może coś nowego tutaj dodali, co warto byłoby potem zebrać. <clears throat> Będziemy musieli się przeprawić na drugą stronę rzeki, to na pewno już wiem. Dzięki za oglądanie ostatniego odcinka, jeżeli chodzi o Counter-Strike Global Offensive rozgrzewka. Ja myślę, że już niedługo będę miał na tyle wysoką rangę, że będę mógł grać turnieje różnego rodzaju i wtedy jak najbardziej będę zapraszał was do tego, żebyśmy sobie pograli razem. Ej, a gdzie jest ten? A tam jest wrak, dobra. Ostatnio też udało nam się złapać aligatora, to też spoko. Zauważyłem, znaczy właściwie ktoś mi napisał, ale ja już to wcześniej zauważyłem, że jak idę tak bokiem, to idę zdecydowanie szybciej. Nie wiem, czy wy też tak macie. Taki błąd chyba gry, bo na pewno to nie jest zamierzony cel. Gdzie jest ta góra? Tam jest. Idziemy, moi drodzy, wspinać się na górę. Zobaczymy, jak daleko, jak wysoko się uda wejść. Czy w ogóle ten sprzęt wspinaczkowy jest do czegoś przydatny i czy nam to coś da. No i przede wszystkim, czy nie jest dalej zbagowany. Kawa już dzisiaj czwarta. A mamy dopiero jedenastą godzinę. <laughs> Ej, góra, gdzieś mi zniknęłaś. Gdzie? Tam gdzieś jest ta góra. <clears throat> Może przy okazji znajdziemy coś ciekawego, nowego. Spotkamy. Może tego potwora, wiecie, tą taką parówę. Jest tam. Nie wiem, przejdę sobie tutaj. Przejdźmy sobie tutaj brzegiem. Na jachcie już nowym byliśmy. Następna aktualizacja za około dwadzieścia dni. Więc jeszcze trochę trzeba poczekać.
A muszę wam powiedzieć śmieszną sytuację, miałem problem z tym H jeden Z jeden, w końcu ogarnąłem to. E, nigdzie w polskim e, internecie, na polskich YouTubach nie ma żadnego poradnika, jak naprawić ten błąd. Męczyłem się na różnych stronach angielskich, w końcu znalazłem, bo tych sposobów jest kilka. E, I nie każdy po prostu działa. E, znalazłem swój, który, który działa, ale zajął mi to naprawdę cały, cały dzień. Tu jest też spoko miejsce na bazę, dużo drzew, blisko jezioro, no tu jest rzeczka. Ciekawe, czy mogę siekierą, znaczy tym zabić. Nie, nie da rady tak zabić ryby. Sarenki. Nie będziemy was atakować, spokojnie. Ale odsuń mi się stąd. Dobra, zbliżamy się do góry. Właściwie do strefy, gdzie jest śnieg. W ogóle dzisiaj właśnie obudziłem się rano, patrzę za okno, śnieg. Więc w Krakowie spadł śnieg, niedużo, ale jest mróz, więc na pewno przytrzyma go trochę. No dawaj, dawaj. Jeszcze kawałek. Ja z tego co mi wiadomo nie jestem pewien. Ło, jak biało. To też poprawili ten śnieg. Fajnie to wygląda. Ponoć tutaj właśnie jak jest śnieg i zimno, to yy, kanibali tutaj nie ma. Czy to prawda, to nie wiem. Fakt jest taki, że jak tutaj kilka razy byłem w tej części, to faktycznie się nie spotkałem z żadnym. Jezu, ile tego śniegu tutaj jest. Kilimandżaro. Ja myślę, że na tą górę nie można się wspiąć. Zobaczcie, nic tu nie ma. No i teraz będzie wielki test. No tam na pewno nie, tutaj może można, ale tam wyżej na pewno nie da się wejść. O, patrzcie, ja tam wskoczę, kurde. Niepotrzebny mi sprzęt spinaczkowy. No nie, nie wskoczę. No dobra, spróbujmy w takim razie. Czy dalej gdzie, już nie, jeszcze nie działa, czy... Wbij to, Marian. Aha. Nie da się, moi drodzy. No niestety, ale nie da się tu wejść na tą górę. O, a tu w ogóle nie, nie można przejść. Blokuje coś. O, teraz mogę. Co się tu dzieje? Wbijaj to, Marian.
Nie. No nie da się. Więc nie wiem, po co jest ten sprzęt spinaczkowy. No bo na tą górę niestety, ale się nie da wejść. Jest ona ładna. Duża. Ptaków tu pełno. No cóż, chciałem, pokazałem, e, obiecałem, że tutaj przyjdziemy, spróbujemy. No ale widzicie sami, że nic z tego nie będzie. <clears throat> Dobra, wracajmy do bazy. On jest w góra dość wysoka, naprawdę jest wysoka. A może ja mogę na drzewa wchodzić? Z tym czymś. No sprawdźmy. Nie, ale mogę rąbać. Serio? Szybkie to jest. Nie, chyba się nie da. Nie da się. Tylko efekt dźwiękowy, nic więcej. Dobra, wypijmy coś, bo widzę, że jest kiepsko z naszym, naszą energią. Zobaczcie, tu nawet nie ma, tu nawet nie ma tych zwierząt, oprócz ptaków. Na dobrą sprawę. Także bez sensu. Nie wiem, po co jest ten sprzęt wspinaczkowy, skoro nie idzie, nie idzie go, nie idzie się wspinać. Może to jest taki na przykład w tych cave'ach, że można, można sobie ten, nie trzeba po tych linach wchodzić, tylko tym można się wspiąć. No bo szczerze powiem, że myślałem, że skoro zrobili taką dupną, zajebistą tą górę, to po to, żeby i dodali sprzęt wspinaczkowy, żeby można było tam wchodzić, tak? Ale niestety. To nie o to chodzi. <clears throat> Może sobie zmienię lepiej na katanę, bo to jest zdecydowanie lepsza broń niż ten sprzęt. A, bo nie, nie dokończyłem wam o tym H jeden Z jeden. Eee, no i taka sytuacja, że e, udało mi się w końcu to uruchomić. E, chyba z dziesięć razy zginąłem. Potraciłem wszystkie itemy, które miałem. No i któryś raz z kolei jak włączyłem, mm, spotkałem jakiegoś gościa na stacji benzynowej. Miał taki zajebiście dupny e, kombinezon zrobiony. Oczywiście gnaty na plecach. Ja mówię, no to już mogę się podziękować, dziękuję, do widzenia. Mm, ale mnie nie zabił.
I okazało się, że jest Polakiem, bo gra na serwerze Kraków. E, okazało się, okazało się, że jest Polakiem. Mało tego, jak się przedstawiłem i chwileczkę tam pogadaliśmy, okazało się, że mnie zna i ogląda. Więc ja go bardzo serdecznie pozdrawiam. Ma swoją, swoją ekipę, do której mnie przyłączyli i, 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 i zaprosili. Mamy swoją bazę, więc teraz zdecydowanie łatwiej jest mi w to grać. I będziemy nagrywać właśnie razem z nimi takie odcinki online. Myślę, że będzie bardzo, bardzo fajne. Ja nagram taki pilotażowy jeden samotny odcinek, żeby pokazać wam mniej więcej, o co tam chodzi, jeżeli ktoś nigdy tej gry nie widział. A już następny, kolejny będzie to żółw. Potrzebujemy? Nie potrzebujemy, zostawmy go. A drugi, tu pełno żółwi jest, widzę. A kolejny już to będzie taki normalny, fajny odcinek, gdzie będziemy coś razem z chłopakami robić. Czyli grabić, szukać itemów i tak dalej. Dobrze, z tego co pamiętam, to tutaj chyba. Tutaj kiedyś się na odcinku, pewnie pamiętacie, próbowałem się wzbudować i wyszedł mi mutant. Gdzieś tutaj się właśnie próbowałem budować. I wylazł ten mutant, to był cipek. Zobaczcie, tu są pełno tych. Części od samolotu. Może tu coś znajdziemy ciekawego. Tam są te bagaże. To pootwieramy, to zobaczymy, co tutaj jest. Fajnie, że teraz pokazują się też zegarki w tych, w tych, tych torbach. Wcześniej tego nie było. Raczej można było je znaleźć w cave'ach. Dawno w cave'ie nie byliśmy, więc myślę, że moglibyśmy się wybrać w końcu do jakiegoś, zobaczyć, co się tam pozmieniało. A na pewno się dużo pozmieniało. Wiem, że teraz siekiera jest właśnie... Siekiera. Siekiera jest właśnie w jakimś cave'ie. Niestety, tak jak już mówiłem wcześniej, problem polega na tym, że nie chcą mi odwiedzać ci kanibale. Nie wiem dlaczego. O, a tu co to jest? Kamień. Chyba flary mi się też skończyły, więc... O, widzę, że poprawili wejście do tego tego. O, a co to jest? Co to było?
Nie wiem. Wygląda jak jakaś płytka. Pasy. To chyba tyle, nie? A tam coś jeszcze jest. O, kamień. Dobra. Przejdźmy się tędy. Tą stroną. Pójdziemy tam górą. Koło starej bazy. Tam pewnie kogoś spotkamy. Zawsze po tej stronie kogoś spotykam. Fajnie ta nasza baza wygląda. Tam jest osada, tu jest baza. Trochę kiepsko widać z tak daleka, bo jest jakaś mgła. O król... No, za późno. Za późno się skapnął pan. Przez polanę śmierci przejdziemy. Tu jest ten cave, zobaczcie. Znacie go. Tam nie wchodzimy. W następnym odcinku pójdziemy do cave'u, na pewno. To wam mogę obiecać. Co to tak bie... Króliczku. Ale to się renderuje jakoś tak dziwnie, nie? Mam ustawione na maksymalne i, e, i nie było ich widać. Ja nie wiem, co się stało z tymi pułapkami, ale te pułapki na pewno nie stały w tak, jak stoją. One na pewno nie były tu przesunięte. Ja nie wiem, o co tu chodzi. Czy one... E, jest możliwość ich przesuwania? Oni je przesuwają jakoś? Nie wiem. A ci już tutaj nie przychodzą, bo się boją. Mówię wam. Dobra. Pułapki pootwierane. Zabezpieczmy je. A jak wam minął Sylwester? Piszcie koniecznie. Jestem ciekaw, czy się udał, czy się nie udał, czy się mocno opiliście, czy nie. Hmm. Dobra, te pułapki są wszystkie pozamykane, więc jest spoko. No, słuchawki zapomniałem, wypiąłem sobie. Nic nie słyszę, nic nie widzę. O, dobra. No, to co ja wam jeszcze mogę dzisiaj powiedzieć? <clears throat> Mogę wam jeszcze powiedzieć, że możemy tutaj dokończyć troszeczkę ten mur jednak, bym go chciał jednak dokończyć, tak bym chciał zrobić. Bo boję się, że w nocy mogą tutaj przyjść i mi rozpizgać coś. Jeden kawałek tego muru już rozwalili mi debile. Tutaj przy drzwiach. Nawet nie wiedziałem kiedy.
Kurczę, tego... Tego tutaj nie dam rady, nie? O, burza. A, a, nie pokazałem wam najważniejszego, zaraz wam pokażę, bo zbudowałem drugie piętro w, na, w naszym ratuszu. Wygląda to bardzo fajnie. Drugie piętro oraz zbudowałem też takie kamienne, e, nie wiem jakby to nazwać, poręcze. O, widzicie, tutaj można sobie z prawej strony już trochę widać. Są dwa piętra. A, i bardzo chciałbym spotkać jakiegoś kanibala, ponieważ ponoć można palić ich ciała całe, podpalać i one się całe palą. Muszę to sprawdzić i chcę zobaczyć, ile i jakie kości z tego są. Czy też czaszki na przykład, czy... No muszę to ogarnąć. To ponoć jest w tym, w tym nowym update'cie była taka opcja. <clears throat> Wiecie co, ja nie będę się pieprzył z tym, przecież mam dynamit. Tutaj o. Tu rzuć Marian. Odsuń się. Bum. Tak. Serio? Jedno drzewo? No to inaczej. Myślę, że te wybuchy mogą spowodować, że te czubki tu przyjdą zaraz. Ale ja się ich nie boję. O. Ło! O! To mi się podoba. Dużo drzew, dużo drzew, to lubię. <clears throat> I czekam na kanibali. A, zbu- zbudowałem. Zrobiłem, e, zrobiłem grupę e, na Steamie e, dla wszystkich moich widzów, którzy chcą. Zapraszam serdecznie. Na moim fanpage'u jest link do tej, do tej grupy. Mam nadzieję, że, do, że dojdzie tam dużo osób. Jest też założone forum. Możecie pisać różne tam pierdoły, co tam chcecie. O każdej grze jest założony inny osobny wątek. Jeżeli ktoś chce ze mną zagrać na przykład w Counter-Strike'a, czy też w H jeden Z jeden, zapraszam właśnie tam. Wszystkiego możecie się dowiedzieć. No, co ty robisz? Ty czubku. O. Robi się ciemno. Nie wiem, o co chodzi, że jak nagrywam ja, to ja widzę grę, a w ciemności wy tego nie widzicie. Nie wiem, dlaczego taka jest zależność. Czym to jest spowodowane, jak wybrnąć z tej sytuacji, żebyście też to wszystko widzieli. Słuchajcie, wywaliłem bombami drzewo. Siedzę tutaj już chwilę, a ich nie ma. No już nie wspomnę o tym, kiedy ostatnio mutanta widziałem, nie? Bo to, to już w ogóle... Dobra, tu już jest zabudowane, więc jest to w miarę bezpieczne. Rozpalmy ogniska. A tędy nie przejdę, muszę przejść tędy. Tu muszę sobie platformę chyba zrobić, żeby po tej wodzie nie łazić. Tu mam jedno ognisko.
Dobrze. Tu gdzieś mam drugie. Nie, nie mam. To trzeba je zbudować. Tutaj trzeba zbudować. Ja je wtedy usunąłem, bo mnie to denerwowało strasznie. <clears throat> Nie to. Bo było bardzo głośno. Teraz już zmniejszyli ten dźwięk. Jest spoko. O, niech ono wystaje trochę tam. Więc też będzie fajnie, bo będzie rozświetlać mi trochę przed bazą. Dobra, paty, patyki teraz potrzebujemy. Jeszcze więcej patyków. Tutaj porozwalałem to. Dobra. Patyków już stop. Teraz by się przydało jakieś drzewo. Możemy to rozpizgać. W którą stronę? Czy jak w tamtą stronę je... <clears throat> No nie wiem. No nie wiem, nie wiem. Cały dziki jestem. Dobra, to... To to w tamtą stronę. Nie powinno się nic stać. <clears throat> Chyba. Zaraz będziemy wszystko wiedzieć. O, i sobie mur rozwaliłem. Zajebisty jestem. O, nic się nie stało, dobrze. A pięć tu jest potrzebne, tak? To tu będziemy mieli cztery i zabraknie nam jeszcze jednego. Nie wiem, czy nie mam na tym. Czy tutaj nie mam jakiegoś? Chociaż jednego. O, są nawet dwa. Nawet dwa. Pamiętacie na pewno, jak to ognisko strasznie hałasowało. Po prostu nie dało się grać. <clears throat> O. I już jest zdecydowanie jaśniej. Myślę, że wy też widzicie teraz lepiej. Dobra. O. Słyszycie ich, nie? Pięknie. Dobra, polana śmierci, bo chcę jedno ciało skraść. To mogę trochę dobudować, bo chyba mam trochę patyku dwadzieścia pięć. Ja nie wiem po prostu, kto to wymyśla, wymyśla tę liczbę. Szalony jakiś. Jesteśmy głodni, widzę strasznie. Moment, moment. Zjedz sobie i batonika sobie zjedz jeszcze jednego, dobra. <clears throat> Jest tu kto? Halo? Nikogo tu nie ma. Nikogo tu nie ma. Poszedłbym wam pokazać e, tą bazę teraz, ale nie zobaczycie tego, bo jest ciemno. Jak to w środku wygląda. Mogę zapa- o, może spróbujmy tak. Wezmę, mm, zrobię pochodnie. Zapalę. Może będziecie lepiej troszeczkę widzieć. I moi drodzy, będziemy kończyć na tym. Ja wam tylko jeszcze tutaj pokażę, jak to wygląda. I widzimy się co w kolejnym odcinku. Zapraszam na tego mojego mm, Steama. Tu musimy, muszę dokończyć jeszcze ten mur. Jutro będzie live. Informacje wszystkie dostaniecie oczywiście tak jak zawsze. Piękne mamy te trofea tutaj naprawdę. Jest tak. Jest wejście. Tu jest zejście na dół do tych podziemi. Tu zacząłem budować podłogę i pewnie ją skończę. No i oczywiście tutaj możemy wejść sobie do góry jeszcze na, na piętro. O. Nic tu jeszcze nie robiłem, żadnych szafek, nic, także wszystko przed nami. Możecie pisać, jakbyście wy to urządzili, żeby jakoś fajnie to wszystko wyglądało. Dzięki, że jesteście, dzięki, że oglądaliście. Widzimy się w kolejnym odcinku serii The Forest, a tymczasem życzę wam jeszcze raz wszystkiego najlepszego z okazji Nowego Roku i zapraszam na H jeden Z jeden, zapraszam na live'a jutro na Hitboxie. Będzie godzinę, jeszcze nie wiem, więc musicie chwilkę poczekać. Jak tylko ją ustalę, to na pewno, na pewno będziecie mieli informacje i na fanpage'u, i na YouTubie. Dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się. Cześć!